Jak wykończyć dół t-shirta lub bluzy bez użycia renderki, tak by nie pękał? Odmierz sobie równo od dołu i narysuj linię na 6 cm. Teraz połącz punkty i narysuj równo sobie linię. Następnie zagnij po wyznaczonej linii i przeprasuj prawą stroną do prawej i przeprasuj. Następnie zagnij ponownie lewą stroną do lewej, tutaj wzdłuż brzegu i też wszystko ładnie przeprasuj. Pospinaj całość szpilkami. Teraz przeszyj całość overlockiem lub zygzakiem, jeżeli nie posiadasz overlocka. Przeszyte to odwijamy na prawą stronę, szew kierując do góry i wszystko ładnie równo prasujemy. W zasadzie tak mogłoby zostać, szew jest elastyczny i nie będzie Ci pękał, ale jeszcze możesz ozdobnie przestebnować tutaj sobie wzdłuż krawędzi, czyli w ten sposób. Szyjąc w ten sposób masz pewność, że Twój t-shirt nie będzie pękał i takiego rodzaju wykończenia możesz użyć również do rękawków, jak i do bluz dresowych. Jeżeli chodzi o szerokość plisy, to oczywiście od Ciebie zależy, na jaką szerokość ją zagniesz i przygotujesz wszystko. Napisz mi w komentarzu, bo jestem ciekawa, czy wykorzystujesz moje rady w praktyce, no i czy są w ogóle dla Ciebie przydatne.